W ramach konsultacji społecznych docierają do nas także głosy o konieczności ochrony lasu łęgowego. No te głosy są dla nas bardzo ważne i one na pewno będą uwzględnione w dalszej części opracowania dokumentacji. Nie dopuszczamy sytuacji, w której mogłyby nastąpić jakiekolwiek zniszczenia w obszarze lasu łęgowego. Natomiast także musimy zapewnić komunikację w ciągu trasy pychowickiej. Analizowane są dwa warianty przekroczenia rzeki Wisły. Most, który byłby realizowany w ramach inwestycji trasy pychowickiej, w zależności od wariantu będzie mostem szerszym lub węższym. Jeżeli chodzi o porównanie obiektów mostowych, które były planowane do realizacji, to mamy estakadę Lipską-Wielicką i tutaj ta estakada jest estakadą pieszą, rowerową, tramwajową i mniej więcej analogiczne parametry ta estakada ma, jak planowana do realizacji estakada w ciągu trasy pychowickiej. Drugim obiektem, który jest porównywalny z tym, który byłby ewentualnie brany pod uwagę, to jest obiekt mostowy w ciągu ulicy Kotlarskiej, most Kotlarski, i w tym momencie ten obiekt prowadzi zarówno układ drogowy, jak i układ tramwajowy nad Wisłą. Już po pierwszych konsultacjach, a także po głosach, które do nas wpływały, podkreślających istotną rolę w ekosystemu lasu łęgowego, podjęliśmy decyzję, że niezależnie od formy, jaka będzie przyjęta prowadzenia układu drogowego trasy Pychowickiej, a także od ewentualnych rozwiązań w odniesieniu do ruchu tramwajowego, obiekty mostowe realizowane nad Lasem Łęgowym będą robione w taki sposób, żeby wszelkiego rodzaju prace budowlane nie ingerowały w obszar Lasu Łęgowego. Oczywiście te wszystkie zapewnienia, które my w tym momencie składamy w odniesieniu do minimalnej bądź też ograniczenia całkowicie ingerencji w obszar Lasu Łęgowego, będą miały swoje potwierdzenie w treści decyzji środowiskowej po zrealizowaniu ostatecznego wariantu dokumentów. A zbieranie opinii, zbieranie stanowisk dotyczących tego, w jakiej formie, w jakim zakresie ta inwestycja powinna być zrealizowana. Więc w tym momencie jeszcze jest zbyt wcześnie, żeby mówić, czy ta inwestycja będzie realizowana z uwzględnieniem obiektów mostowych nad rzeką Wisłą, czy też nie.